Piotrze, czy wszystko ustawione? Czy jesteś tutaj ogarnięty, podwinięty, uczesany?
Sam powiedziałeś, że moja fryzura nie nadaje się do czesania.
Zatem nie czekajmy na perfekcjonizm, perfekcyjny stan i lecimy! Niech będzie, może nie był to perfekcyjny wstęp, ale lećmy dalej. Tutaj Michał Szczepanek.
Piotr Piwowar.
Codziennie o 5:30 możecie zobaczyć tutaj nowy odcinek, w którym przekazujemy wam jedną wskazówkę na dany dzień.
A nasze perliste głosy sprawiają, że łyczuś kawki z bukłaka lub małe espresso sprawią, że ten dzień będzie lepszy od...
Poprzedniego. Moi drodzy, <laughs> siorbanie Piotra wyznacza początek odcinka merytorycznego. Odcinka, który trwa tak niewiele, a daje tak wiele.
Świetny masz ten wstępik, podoba mi się bardzo.
Chciałbym dzisiaj pomówić o perfekcjonizmie. Można by w ogóle nie nagrywać, bo tyle rzeczy jest tutaj do poprawy. Dzisiaj weszliśmy do studia i było, mówiąc lekko, rozruszane, rozstrojone.
Troszkę rozstrojone było. Lekki czuliśmy dysonans, ale poszliśmy dyszkantem.
<laughs> Dyszkantem. Dyszkę. Za dychę wypożyczyliśmy studio.
Dawaj.
Nie warto. Na co dzień mamy różne marzenia i plany, które chcemy zrealizować, te mniejsze i te większe.
Tak.
To, co staje nam na przeszkodzie, to perfekcjonizm.
Albo rzeczywistość.
Też, ale dzisiaj o perfekcjonizmie. <laughs> Uważam, że jest to jeden z największych czynników współczesnych, który sprawia, że nie podejmujemy działania.
Tak.
Stoimy w miejscu i czekamy na idealny moment.
Mhm.
No bo do tego się to właśnie sprowadza, że objawami perfekcjonizmu może być stanie w miejscu i czekanie na idealny moment, że nie jesteś jeszcze gotowy.
Tak. Mhm. Tak.
Musisz dopracować jakiś projekt.
Tak.
Musisz jeszcze nad tym podłubać, a okazuje się, że potem przegapisz ten optymalny moment, że już jest za późno.
A mądre głowy mówią, że produkt, który wypuszczasz i uważasz za idealny, oznacza, że za późno go wypuściłeś.
<laughs> O, świetne. Ale tak.
Znasz to? Tak.
Ale mówią, że better done than perfect, czyli że zrobione jest lepsze niż perfekcyjne, które siedzi i czeka na publikację.
Better. Bo łatwo się zapętlić, siedzisz na tych swoich fejsikach i myślisz, a wymuskam te posty, wymuskam, a czas płynie.
No. Albo napiszę tą swoją książkę, jeszcze muszę ją odredagować, jeszcze to mi nie pasuje, jeszcze to... I przegapiłeś swój złoty moment.
Tak.
Bo na przykład auto cię potrąciło, już nie masz. <laughs> No różne rzeczy mogą być, no bądźmy realistami, prawda?
No tak. Tak, tak, tak.
Więc nie czekajcie, tylko działajcie.
Mhm.
I teraz chciałbym powiedzieć, jak działa perfekcjonizm, jaki jest przebiegły.
Słucham cię chciwie.
Ach, po pierwsze, wmawia nam ten perfekcjonizm, jeżeli go tak trochę spersonifikujemy, że jeżeli popełnisz jeden błąd, załóżmy, że już odważysz się, opublikujesz swój odcinek, swoją książkę lub zaczniesz ćwiczyć, stwierdzisz sobie, ok, chcę codziennie, co miesiąc codziennie biegać, no nie?
Mhm. Mhm. Tak. Tak.
I popełnisz jeden błąd, czyli na przykład 9 dni z rzędu biegasz, ale 10 dnia, a no, wypadła ci jakaś impreza, rodzina, nie dałeś rady.
Tak.
I ten jeden błąd, jeżeli jesteś perfekcjonistą, będzie krzyczał do ciebie i mówił, to wszystko nie ma sensu.
Tak. Aha. A nie mówiłem.
Nie jesteś perfekcyjny, miałeś założone 30 dni z rzędu.
A nie Tak, a nie mówiłem.
Potknąłeś się, no.
A nie mówiłem.
Rzuć wszystko.
Wszystko rzuć, jesteś cieniasem.
I popatrz, i perfekcjonizm kieruje naszą uwagę ku tej porażce, zamiast sprzeciwić się mu i popatrzeć na te 9 dni z rzędu, które już daliśmy radę zrobić, no nie?
Hmm? Tak. Albo nawet chociaż dwa.
Dokładnie.
No.
Patrzmy na ten progres, co się dzieje.
Tak.
I wstańmy na nogi tego 11 dnia i kontynuujmy.
Tak. Kurczę, pięknie to powiedziałeś. Taki poniedziałkowy, dobry, stołowy bit.
Podstawowa zasada, nie opuszczajmy więcej niż 2 dni z rzędu. Jeden dzień z rzędu, jeżeli mamy coś robić systematycznie, budować nawyki, jest okej. Każdemu się zdarza.
Tak.
Nie bądźmy perfekcjonistami, bo się nie da.
Tak. No tak.
To też zaakceptujmy ten fakt, że się nie da być perfekcyjnym we wszystkich rzeczach. Nawet w jednej nie da się być perfekcyjnym, bo zawsze można zrobić coś lepszego.
Nawet tatą się nie da być perfekcyjnym.
No.
No nie?
O.
Nawet jak książek się naczytasz, zanim się narodzi, to maleństwo.
No. W niczym. W parzeniu kawy, w nagrywaniu odcinków, w oglądaniu odcinków też się nie da być perfekcyjnym, bo zawsze gdzieś uwaga ucieknie.
Tak. A ciekawe to jest w ogóle, że nam do głowy przychodzi, że coś takiego jest potrzebne. Bo kto niby czegoś takiego od nas oczekuje?
Perfekcja.
Jak szefa masz takiego, co oczekuje, że jesteś perfekcyjny, to go kurde zmień.
Ja uważam, no. <laughs> Szefa zmieni.
Szefa zmień.
No tak.
Rozumiesz? Wynoś się stamtąd.
No tak.
No bo
Uważam, że cenniejsze jest...
można się dojechać, wiesz, rozumiesz, głowa cię może później...
No, ale cenniejsze jest nie sam stan perfekcjonizmu, perfekcyjności, bo to wtedy spoczywasz na laurach, tylko dążenie do perfekcji ze świadomością, że zawsze będziesz do niej dążył.
Tak. Tak. W sensie rób na maksa to, co robisz, no nie? W sensie nie bez ściemki, no nie?
I rób zawsze lepiej.
Rób zawsze lepiej, no nie? Lepiej niż wczoraj, lepiej niż...
<clears throat> Tak.
Staraj się lepiej, no nie?
Po prostu, tak jak mówiliśmy w jednym z odcinków, porównuj się do siebie z wczoraj.
Tak.
No.
Twórczy bądź, nie osiadaj i tak dalej, ale perfekcjonizm, no nie? Za duża presja w głowie.
No właśnie. I teraz trudno jest nam czasem zacząć, bo uważam, że jeszcze nie jesteśmy gotowi. Co nam może w tym pomóc? Technika Pomodoro na przykład. Dajesz sobie timer 30 minut i do tego czasu masz wystartować z czymś tam. Na przykład chcesz zacząć Instagrama, chcesz sobie zacząć opublikować pierwsze story, ale cały czas jeszcze nie jesteś gotowy.
Tak.
Jeszcze musisz poćwiczyć dykcję, jeszcze musisz iść na warsztat, podmalować się, cokolwiek.
Tak.
Daj sobie 30 minut, jak wybije ting, record. I dzisiaj możecie zacząć bardzo ważną sferę w waszym życiu rozwijać.
Tak.
Mianowicie relacje. Bo a propos deadline'ów, timerów, to dzisiaj do końca dnia, do końca tego czwartku, do godziny 24 możecie wejść na nasz sklep rtck.pl.
Tak. Tak. Nieperfekcyjnie wejść.
Możecie wejść, którędy chcecie, <laughs> ale najlepiej z linka poniżej, bo wtedy będziemy wiedzieć, skąd weszliście.
Którędy chcecie, może wejść. Telefonem. A.
I dostajemy dodatkowy przydział kawki.
I <laughs> możecie skorzystać z super ekstra turbo perfekcyjnej tym razem promocji na kurs online 3 sfery relacji, które prowadzę ja i Ireneusz Trojan i mówimy, jak polepszyć relacje z Panem Bogiem, z samym sobą i z drugim człowiekiem.
Tak. Nie ja. Tak. I nie być perfekcyjnym.
No. I jak właśnie do tej perfekcji w tych relacjach dążyć, jak być lepszym.
Tak.
Jeżeli chcecie zobaczyć więcej na ten temat, pakiet, książka, kurs, turbo perfekcyjna oferta. No cóż tu dużo mówić.
Turbo perfekt.
<laughs> Klikajcie w link poniżej i korzystajcie, bo do końca dnia możecie zaoszczędzić parę złociszy.
Taka część reklamówkowa.
I pamiętajcie, że perfekcjonizm to nasz największy wróg współczesnych, ambitnych ludzi. Nie dajmy się powstrzymać, stać w miejscu, tylko grzmijmy naszą ambicją i działaniem. Ustawcie timer i do dzieła. Zróbcie to, co zawsze odkładaliście i nie byliście jeszcze gotowi.
Nieperfekcyjnie.
Cześć.